Wędkarstwo mazowieckie. Filmy dotyczące wędkarstwa.
Jest płoć. Takie płocie pewnie do wieczora będę brać. Płocie biorę, jest to trzecia albo czwarta, więc do brania płoci można nie narzekać. Jak widzimy, zanęta moja własna nawet bardzo dobrze się spisuje na płoć, bo brań mam bardzo dużo, ale dzisiaj mam spławik 4-gramowy i te brania jest ciężko odróżnić. Teoretycznie mógłbym zmienić ten spławik sobie na mniejszy gramowy czy dwugramowy, ale mi się nie chce. Po prostu ja tam nie przyjechałem tak łapać ilościowo tych mini, mini, tylko przyjechałem coś tam większego chycić, a przy okazji te maluszki połapać. Ten maluszek pójdzie na żywca, może szczupaka nam zwabi. No i rzucamy dalej, widzimy, zanęta dobrze się spisuje. Właśnie było branie. Tak, jest nadal branie. Jest płoć. Oj. Kurczę. O, jest płoć. No ale te płotki 15-centymetrowe dobrze biorą. No fajnie było, gdyby tak nad zalewem brały łosickim, to wtedy bym mógł się wybrać na zawody jakieś. I tutaj naprawdę fajnie było zorganizować zawody. Nawet myślę o tym, aby kiedy zorganizować takie zawody wspólne z widzami, jak u Lucia macie czy coś takiego, coś podobnego mniej więcej. O, właśnie mam kolejne branie na spławiku. Dziubnęło dwa razy.
Bo te łowisko do takich zawodów jest ekstra, ekstra, bo na spławik można połapać. Na spławik lekki grunt, dużo płoci, dużo okoni, na spinning też okoń, na jakieś mocniejsze federy, czy nawet karpiówki, duży lin, duży karaś, a na żywca, szczupak. Do siatki te okonie biorę. Chcę zobaczyć, ile nałapię ich przez 3 dni. Oczywiście ja to nie łapię tak typowo płociowo, czyli że malusieńki haczyk, malusieńki, cieniutka żyłeczka i takie tam. Tylko tak trochę, można powiedzieć, że grubiej łapę. A na czerwonego robaka, no to gorzej połknąć. No i płotki biorą. Ryba, ale w ogóle brania nie było. A jest rybka, no mam już tych płoci z 20, w ogóle nawet nie nagrywam za bardzo, bo już nie chcę się ciągle takiej samej wielkości te płocie, tylko niektóre mają czerwone oczy, niektóre za bardzo nie mają czerwonych oczów. <laughs> Ale to są wszystko płocie. Niektóre tak samo mają takie pomarańczowe płetwy, niektóre w ogóle nie mają tych pomarańczowych płetw. Ale są to płocie, tutaj nie ma innych ryb. Innych ryb, nie ma innych płociopodobnych ryb. No. Zaraz płoć do siatki wsadzę, tylko założę robaka i zarzucę. I płoć idzie do siatki. No już pierwszy dzień. Pierwsze 5 godzin, no to około 20 płoci. Wynik średni, chociaż jak na mnie to jest bardzo dobry. Oczywiście dałoby się tych płoci w te 4 godziny nałowić i ze 100 nawet, bo wystarczyłoby dać mniejszy spławik gramowy, haczyk dać jakoś kurczę 20 czy 22 czy tam 18, a ja tu haczyk mam 8 albo 10. No i takie to rybki, no nieduże, ale rybki zawsze coś. A więc teraz czas na przerzucenie zestawów wszystkich. Ja jest tych wędek chyba aż ze 4 mam, bo koniówkę już przerobiłem sobie na lekki grunt. Bo wiadomo, że teraz w nocy okoni to nawet mi się nie chce próbować łowić. W namiocie będę siedział, więc okoniówka na grunt przerobiona. Wszystkie zestawy przerzucam na hak, już nie założę białych robaków, bo białe robaki to płocie będę zeskubywać. Dam takie większe czerwone robaki i ziarna kukurydzy, bo w nocy płoci to mi się nie chce ciągać. Zobaczymy, czy jakiś linek podejdzie, czy karaś. Czy może coś na żywca uderzy. No i zaraz po przerzuceniu zestawów będę palił ognisko i kiełbaski piłku. Tu już tam jedni panowie też tam dalej łowią, a jedni już się zwinęli, więc sam na nocce nie będę. I taki survival. Czas rozpalać ognisko. Zobaczymy, ile czasu zajmie mi rozpalanie ogniska. Takie łatwe to pewnie to nie będzie.
Bo nam zapałki nawet nie chce palić. Po kilku próbach udało się w końcu coś zapalić, aby teraz tylko nie zgasło. No i zaraz krajamy kiełbaski, sobie smażymy. Mam nadzieję, że się nic nie stanie, że się nie zagasi. Ognisko już się fajczy, niech się leciutko przepali i będzie można grillować. I jest dobrze, już bułeczki są, kiełbaski też są. I ognicho pełną parą, mamy kiełbaski, zaraz smażymy. I se pojemy, bo trochę już zgłodniałem, taka kolacja będzie. Przed chwilą gadałem z takim panem i mówił on właśnie, że tutaj często siatkami kłusują w nocy. Pytałem się tego pana, czy pan to widział na oczy, to mówi, że tak. No i pytam się, czy ktoś to kontroluje, czy ktoś to sprawdza. On właśnie mówi, że tutaj nikt tego nie sprawdza, nikt tego nie kontroluje. Nie ma tutaj regulaminu, każdy sobie kurczę kłusuje, siatkami łapią. Tak samo mówił, że i prądem biją. Więc z roku na roku ciężej jest tutaj cokolwiek złowić. Mimo że woda ma potencjał, jest duża, ale jest dostępna dla każdego, nie ma tutaj żadnej kontroli. Przez to ludzie kłusują i wybierają te ryby. Sobota. Siedzę w namiocie, pićku i teraz czas na coś do jedzenia, czas sobie zrobić śniadanie. Potem se poczytam. Nawet jeszcze mam te stare wydania wędkarstwo moje hobby, znaczy starsze, to jest z 2008 roku chyba, coś takiego. No i potem pójdę sobie poleżeć, pospać. Sobota. Na razie jakoś brań specjalnie nie ma. Mam już prawie 9 godzinę. Jakoś nie chcę się za bardzo dzisiaj kamerować tego wszystkiego.
Akurat w najgorszej wędce <laughs> mam sygnalizator brań, ale nie, dlatego że tu jest ta wędka, a ja jestem aż tam dalej i do tej wędki dałem sygnalizator brań, aby z daleka usłyszeć branie. Sygnalizator firmy Sportfish i akurat ten sygnalizator mogę polecić, bo jest naprawdę niedrogi, koło tam 40-50 zł. Czy nawet może i za mniej się znajdzie, a jest naprawdę bardzo, bardzo dobry, bo jest czuły, głośny i wodoodporny. Kolega ma taki sam i mu do wody wpadł, 2 czy 3 godziny w wodzie poleżał i przeżył i o dziwo działa. Czas może coś o zestawach powiedzieć. No jakie zestawy łowię, mamy sobotę teraz jeszcze. No i jakie zestawy? Łowię na... zazwyczaj bardziej się na grunt nastawiłem. Pierwszy zestaw to jest... O! Pierwszy zestaw. Pierwszy w ogóle wędka. Mam dwie wędki Mikado Trython, które naprawdę polecam. Są to świetne wędki za niedużą cenę. Ta ma 3,60, druga ma 3,30. Są naprawdę git wędki, git majonez. Żyłka tutaj jest 0,25, jeśli się nie mylę. Trochę taka grubsza. Zestaw ogólnie jest na metod feeder. Koszyk. W ogóle niedługo może nagram film, jak się montuje zestaw na metodę. Koszyczek. On ma 25 gram. Przypon. Ja to mam długi przypon, już wam mówię. Ogólnie do metody się nie używa przyponów długich. Do metody przypony od 6 do 10 cm, a ja to mam ze 40 albo 30 cm. Dlaczego? Dlaczego? Dlatego, że już jeden przypon zerwałem i na szybko, na szybko w nocy złożyłem drugi przypon, który się okazał trochę dłuższy niż miał być. Ale póki zestaw mi się nie plącze, to nie jest źle. Do metody przypony są do tego krótkie, aby zestaw się nie plątał. Druga wędka i drugi zestaw. Też wędka Mikado Trython Feeder 3,30 do 100 gram wyrzutu. Kołowrotek z wolnym biegiem, który się naprawdę bardzo przydaje. W ogóle polecam do wędek gruntowych kołowrotki z wolnym biegiem, bo włączamy wolny bieg, karpiek weźmie, to się żyłka wysuwa, nie urwie nam zestawu, nie urwie zestawu, nie wciągnie wędki, ni nic takiego. Tu jest żyłka bodajże 0,22. Zestaw zwykły, tu wam się nawet może wyświetlać. O, choć nie musi. Koszyczek, on ma 30 gram. Jacksona nawet koszyk. Rurka antysplątaniowa, krętlik i przypon. Jest to przypon z plecionki z włosem.
Na włos zakładam kukurydzę. I tak poluję na linę karasia. Zestawy proste, nawet banalne, bez żadnych jakichś tam unowocześnień. Na spławik też zwykły zestaw. To cała poezja, prostota sama w sobie. Nic trudnego, prosta sprawa. Zanęta jest moja własna, ale ona została już przemoczona, ponieważ trochę deszcz padał w nocy, zapomniałem ją schować pod parasol. No i trochę się przemoczyła. Ale jak zanęta się jakoś przemoczy, to nie jest tak źle, jak to niektórzy piszą, że jak się zanęta przemoczy, to nic nie złowimy. Nie, to jest nieprawda, bullshit. Zanęta przemoczona po prostu inaczej pracuje. I to tylko tyle z tej zanęty naszej przemoczonej. Ona ma trochę inną pracę, ona tak po wrzuceniu bardziej smuży i się tak rozkłada jakby szybciej trochę. Zrobię sobie kilka kul zanęty pod ręce, bo już płoć już nie ma w moim łowisku. Zanęta z wieczora ubyła, wyjedli pewnie ją. Wielkie podziękowania też dla Filipa z Wędkarstwa Ponad Życie za wiadro. Się przydaje. Zapraszam też na jego fanpage'a na fejsie, link w opisie. Zanęta, jak mówiłem, jest lekko. <laughs> Jest ogólnie przemoczona, nie ma lekko i mocno przemoczonej. Jest przemoczona, bo mi mówię, deszcz się zmoczył trochę. A zapomniałem jej przykryć, bo w namiocie siedziałem. Ale spokojnie, tak też da się łowić. Taka jedna większa kula będzie i druga mniejsza, może na początek dwie kulki. Tych płoci tutaj nie trzeba się wysilać, aby je zwabić. Zanęta tak no, trochę pod płoć zrobiona, bo dałem sporo pszenicy. No i trochę kukurydzy, aby coś większego mogło wejść. Zanęty może niedługo w sprzedaży będą, zobaczę, ale mówię, na razie z tym wszystkim nie wyrabiam. Takie oto kulki dwie do wody pójdą. Nawet zresztą zobaczycie sobie. Patrzcie i podziwiajcie. Ojojojoj. I tak jak mówiłem, po podnęceniu będą pierwsze efekty. Ile może 10-15 minut od podnęcenia i nic. A warto przypomnieć, że od 21 godziny do 9 rano żadnej płotki nie złapałem. Teraz od razu po podnęceniu są płotki, więc zanęta działa. Nawet przemoczona, moja własna. O, płotka sobie teraz miejsce na kupę robi. Możecie podziwiać kupę płotki. Kto jeszcze nie widział. A więc pani płoć do siatki na razie. A więc jest kolejna płoć. Bardzo szybko.
Nie wiem, czy za przypadkiem na gruncie nie mam kolejnej. Aj, była. Była, ale się strzeliła. No dobra, odhaczamy tą naszą błotnistą płoć, która mi tu się zapyćkała w błocie. I zaraz ją do siatki wezmę. Nawet teraz wezmę do siatki. No, płocie tutaj cały czas można łowić, ale na razie z tymi większymi rybami to nie jest najgorzej, ale jest słabo. Jest kolejna płoć. No tu jakby się chciało, to kurczę, tych płoci by się jej z 1000 nałapało. Mówię, wystarczy mniejszy haczyk, mniejszy spławik. Na tym spławiku prawie w ogóle brań nie widzę. Jak jest odjazd się zanurzenie spławika zacinam, to nic nie ma. A jak w ogóle brania nie ma i mam zamiar przerzucić zestaw, to płoć siedzi. To już nie pierwszy, nie ostatni raz. Nieduże te płociaki. <laughs> Takie rozmiarów żywcowych. Ale jak się nie ma, czego się ma, to się lubi, to się ma. Jakoś tak. W czasie upału siedzę sobie w tym namiocie, on tak tego słońca nie przepuszcza, bo w tym drugim namiocie, tym mniejszym, no to jest strasznie gorąco. Się wytrzymać nie da. W nocy rzeczywiście w tamtym namiocie, bo on ma taką jakby podłogę. Płocie biorę co raz. A te większe ryby, no trochę gorzej. Możliwe, że już na haku siedzi płoć, bo to jest spławik. Taki oto płoć, taka oto płoć. Nieduża, ale na białe robaczki to płocie naprawdę są waleczne. <laughs> Ona tak się fajnie nie da oderwać od dna. Za wszelką cenę próbują nie wyjść na powierzchnię, bo te inne ryby to łatwiej na powierzchnię wyciągnąć niż płocie. Te płocie maleńkie, maleńkie, tak ciężko na powierzchnię wyciągnąć się. Na jednego, na dwa białe robaczki po zanęceniu. Na białe robaczki, no niedużych rozmiarów są te płocie, ale zawsze są. I takie właśnie płocie przyjechałem łapać, bo o większą naprawdę trudno tutaj łowię na łowisku, gdzie nie trzeba mieć karty wędkarskiej, gdzie nie ma regulaminu, gdzie każdy sobie może kłusować. I taka oto srebrna rybka. Na razie do siatki, potem pokażę wszystkie. A na deser w sobotę chipsy, stary i dwie gazetki do poczytania, wyciągnięcia doświadczeń. A więc zaczynamy. Tu Paweł Mirecki dobrze pisze. Radzę kliknąć pauzę i sobie poczytać.
Bo jest to ważna sprawa nawiązująca do polskiego wędkarstwa, z którą całkowicie się oczywiście zgadzam. Dbajmy o nasze wody, abyśmy potem nie narzekali i mieli co łowić. Bo póki co to ja na tą wodę mogę narzekać, <laughs> bo kłusują ludzie siatkami, podobno prądem biją i potem narzekanie, że ryb nie ma. Niedziela. No właśnie było branie na fiderze, albo będzie ryba. Tak, jest ryba. Kolejna płoć. No tak, to jakaś poszarpana, widzę, jakaś długa, jak ukleja bardziej wygląda. Ale nie, to wszystko są płocie, tutaj nie ma uklei, nic takiego. Jakaś taka długa, uklejowata trochę, ale nie, to nie jest ukleja. Taka oto płoć, nawet z gruntu widzimy bioro. Szybko wchodzę w łowisko. O, taki to nieduży płotek. No, jakby się chciało, to by się miało bata, to by co kilka sekund można było wyciągać. No ale bez tego bata praktycznie co kilka sekund wyciągam. Ile 10 sekund temu płoć na spławik, teraz z gruntu. Musimy mieć bardzo, bardzo miękką szczytówkę. Wybierajmy najmiększe szczytówki, najbardziej giętkie, bo te brania płoci z gruntu naprawdę słabo widać. Jedna z ostatnich płoci na feder. A więc będziemy kończyć wędkowanie. Już się powoli zwijam, namioty prawie zwinąłem. Taka oto płotka. No i podsumowując, było w miarę dobrze. Przynajmniej nie zmarzłem, a co najlepsze, to nie było deszczu. Jakoś specjalnie dużo już nie nagrywałem, bo nie było, szczerze mówiąc, czego nagrywać. Nic się ciekawego jakoś nie działo. Mało ludzi łowiło. Już w ogóle mało tutaj, coraz mniej ludzi zaczyna tutaj łowić i bardzo dobrze, ale nadal kłusują. A więc czas na... Zobaczymy, ile ryb dzisiaj nałapałem. Ile dzisiaj ryb nałapałem przez te kilka godzin. <laughs> Kilkanaście. Jest trochę płoci. I to całkiem nie tak mało.
No, myślę, że jest już 20 ich. Zaraz sobie zważymy. Taki. Dobra. Ile jest? Kilogram płoci. No jest to mój rekord, bo jeszcze nigdy jednego dnia tyle płoci nie nałapałem, ale szczerze mówiąc, ja się nigdy na nie, nigdy tak się nie nastawiałem. A więc zaraz wypuszczamy. Płocie, płoteczki idą do wody. Tu tylko zimą przyjechać, to można na pewno nieźle połapać. A, tu jedna utknęła. Dobra, wszystkie chyba żyją. I to tyle. Dzięki za obejrzenie i narka.